I to by było na tyle w tym odcinku. Nie, co dalej, bo tak dziwnie. I to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia za miesiąc.
Wszystkich bardzo serdecznie.
Jak?
Żegnasz wszystkich bardzo serdecznie.
A tak się nie mówi?
Raczej nie, witam wszystkich bardzo serdecznie.
A żegnasz z przykrością.
Nie mówi. To by było na tyle w tym miesiącu i do zobaczenia. Nie, w tym... Ach, w tym...
Dobra, nie?
Tak, ciąg dalszy. W tym miesiącu również Skalniak dostał nowe życie. No i tyle, dobra. Nie dawajcie tego w shortach, proszę.
Ada, zapodaj jakąś muzykę.
Może nie. Dzisiaj w naszej szkole jest obchodzony Dzień Patrona. Dzisiaj w naszej szkole są obchodzone... Dobra. Ale makota, ale makota. <clears throat> Ale makota, ale makota, kot ma ale. Dzisiaj w naszej szkole obchodzone są dwa święta. Walentynki oraz Dzień Zakochanych.
Jesteśmy właśnie w gimnazjum w Lwówku, w którym... Jesteśmy właśnie w gimnazjum w Lwówku. Mamy nadzieję, że uczniowie wybiorą właśnie nasze liceum i od przyszłego roku zawitają właśnie w naszych Dobra.
Dziś w naszej szkole obchodzimy Dzień Świętego Patryka. Z tej okazji zacięło.
A dzisiaj jest piąty czy czwarty w ogóle? Dzisiaj, czyli 5 marca, obchodzimy w naszej szkole Święto Naleśników. Chcemy w ten sposób zakończyć kończący się karnawał, Boże.
No ja to pomówię sobie teraz. Znajdujemy się w Nowotomyskim Koperniku. Odbywają się tutaj... Znajdujemy się w Nowotomyskim Koperniku. Powodzi się nam...
Ale cicho, bo chcę już zacząć. Wyłącz i włącz, bo tak się nie da pracować.
Mam pytanie, masz kartkę?
Nie.
Tym razem w ogniu pytań... Kurde, przestań.
Co?
Bo jeszcze nie mam...
W tym miesiącu.
<clears throat> Jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów. Ja też.
On jest gotów!
Ja też.
Dobra. Powiedzcie mi proszę, jak wspominacie te 3 lata spędzone w Koperniku?
Nie wiem, jestem tu rok.
Naprawdę?
Tak.
To nie wiedziałem.
W naszej szkole powstał już drugi kącik chill out. W naszej szkole powstał już drugi kącik chill out. Tym razem o tematyce hiszpańskiej. Osobą odpowiedzialną... W naszej szkole powstał już drugi kącik chill out. Jak widać, kącik jest w kolorach żółto-czerwonych, czyli narodowa... W naszej szkole powstał już drugi kącik chill out. Kącik jeszcze nie jest do końca dopracowany, bo potrzebuje jeszcze ostatnich szlifów. Jest!